To nazwisko dobrze znacie, drodzy Państwo. Paulina Sykut-Jeżyna i prognoza pogody.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dorota Gardias niesie dla nas najnowszą prognozę. Doroto, gdzie dzisiaj największe prawdopodobieństwo burz?
Północno-wschodnia Polska. Tam dzisiaj po południu może pojawić się burza. W tej chwili przelotne opady deszczu występują w północnej części kraju.
Bardzo słabo cię słychać, Dorota, dlatego że...
O!
Tak, ale to Dorota powiedziała, że w północno-wschodniej Polsce jest największe prawdopodobieństwo wystąpienia burz.
Bardzo Państwa przepraszam, ale to wejście pogodowe było, że tak powiem, niezapowiadane. W związku z tym miałam wyłączony mikrofon, ale już chyba jestem.
Tak.
Cieszę się. Zatem <laughs> jeszcze raz.
Czyli zaskoczyliśmy cię.
Troszkę tak.
Kawiarnia, w której nie ma wody, to może się zdarzyć tylko w Nowym Jorku. Tylko tam ludzie wierzą, że sprzedawanie wody z kranu może przynieść krociowe zyski.
The human body is composed of
Ludzkie ciało w 60-70% składa się z wody. Wyjątkowo ważne jest, żeby ludzie codziennie pili wodę. My uważamy, że picie najczystszej wody przynosi najlepsze efekty dla zdrowia.
Właściciel kawiarni za kubek wody z kranu liczy sobie $1. Cała tajemnica tkwi w dodatkach. Woda jest uzdatniana najróżniejszymi specjałami.
We're giving customers the option to enhance their water with a variety of vitamins, minerals, supplements.
Pozwalamy klientom wybrać witaminy, minerały i dodatki do wody. Można wybrać odpowiednie pH, elektrolity i stworzyć wodę na indywidualne potrzeby w zależności od kondycji zdrowotnej.
You can add pH balance, you can add electrolytes. You can customize your water with all natural ingredients in a healthy way.
Wszystkie zabiegi mają sprawić, że klienci polubią płacenie za kranówę, bo uwierzą, że to dobre dla ich zdrowia.
It's a 7-stage filtration process going through KDF, magnetic and catalytic active carbon by electron, reverse osmosis, UV, and ozone treatments.
Nasza woda przechodzi proces 7 stopni filtracji metodą kinetycznie aktywnej degradacji, magnetycznie i katalitycznie aktywnym węglem oraz proces odwróconej osmozy promieniami UV i ozonowaniem.
Właściciel nowojorskiej kawiarni z wodą nie chce ujawnić, ilu klientów na razie udało mu się zdobyć.
Do tego wypadku, który zarejestrowały kamery miejskiego monitoringu, doszło w mieście Ningbo we wschodnich Chinach. Prowadząca skuter kobieta wjechała na skrzyżowanie, mimo że sygnalizacja świetlna pokazywała czerwone światło. Tragedii udało się uniknąć dzięki natychmiastowej reakcji kierowcy ciężarówki. Oprócz zniszczonego pojazdu niefrasobliwą Chinkę czeka teraz wysoki mandat.
Tuż przed igrzyskami w Londynie na ulice i obiekty sportowe wkroczyła nowa formacja, tak zwana Policja Markowa. Zakrywa logo wszystkich firm, które nie sponsorują igrzysk. Żadne logo spoza listy sponsorów nie może być widoczne. Zaklejane czarną taśmą są nawet nazwy producenta krzesełek na stadionie i dozowników mydła w toaletach. Akcja dotyczy nie tylko obiektów sportowych. W Londynie pojawiły się reklamy piwa marki Piwo.
Nazwa producenta została zaklejona czarną taśmą. A pewnej starszej pani zaklejono okno, kiedy na cześć sztafety biegnącej jej ulicą z płomieniem olimpijskim wywiesiła zrobione szydełkiem logo igrzysk. Organizatorzy bronią się, mówiąc, że gdyby nie pieniądze od sponsorów, zabrakłoby im 700 milionów funtów.
Niecodzienna promocja w pewnej sieci sklepów w Paragwaju. Żadne tam programy lojalnościowe i zbieranie punktów. Kliencie, chcesz zniżkę? Przyjdź na zakupy w bieliźnie. Dlatego niemal każdy, kto robi zakupy w marketach, jest rozebrany do połowy. Nawet obsługa sklepu nie nosi ubrań. Większość klientów jest zachwycona taką formą promocji. Wpływa to doskonale na rozwój sieci, a przy tym zapewnia klientom mnóstwo rozrywki. A panie z pewnością nie mogą narzekać na brak zainteresowania ze strony mężczyzn, bo ci zamiast robić zakupy, większość czasu w sklepie spędzają na nagrywaniu pań kamerami swoich telefonów komórkowych.
A w Polsce wyprzedaże tylko w zimie. No i tu wiesz, to jest ten kłopot, to jest właśnie ta różnica.